O, jesteśmy. Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry.
Coś tu się dzisiaj podziało, że od tyłu. Bo najpierw nie, ten, nie, nie ta grafika wyszła. Potem się okazało, że wyszło outro przed intro, no ale jesteśmy, nie? No, dzień dobry pani Aldono, dzień dobry, jest Patryk, cześć i czołem. Jest Grzesiu, o cześć, tu widzę na, na Facebooku chłopaki królują. Jest Walentyna, cześć, Celinka jest Danuta, dzień dobry. Jest Monika, dzień dobry, Celinka, dzień dobry, Katarzyno, dzień dobry, jest Ewka, wita, wita. Wita serdecznie wszystkich Jola i Bożenka, dzień dobry, dzień dobry, zbierajcie się. I dobrze, że jest piątek, bo ja już mam ten piątek tak od środy w głowie gdzieś i ciągle jakoś tak pod górkę, no ale jesteśmy, dobra. Um. Poza tym, że jest piątek, to jest drugiego sierpnia, nie? dwieście piętnasty dzień roku. Imieniny obchodzą Gustaw, Karina i Piotr oraz Alfreda, Euzebiusz, Eliasz, Maksym, Maria po raz kolejny, Rutyliusz, Stefan, Świętosław, Teodota. Nietypowe święta. Międzynarodowy Dzień Piwa i Piwowarów.
Proszę bardzo.
Amerykanie wymyślili, nie?
No.
No.
A Jerzyk dzisiaj nie pije.
A ja znam. <laughs> Dowcipy znalazłem o piwie, żeby nie było, bo pamiętajcie, jeden z pięciu lekarzy to jest śmiech. Rozbitek na bezludnej wyspie, on musiał być, to musiał być Ślązak. Rozbitek ze Śląska na bezludnej wyspie wyciąga z wody dziewczynę, która dopłynęła do brzegu, trzymając się beczki. Od dawna pan tak żyje? Od piętnastu lat. Sam? No tak. To teraz będzie pan miał to, czego panu najbardziej brakowało, zagadnęła filuternie. Niemożliwe, masz piwo w beczce?
No. I mam jeszcze jedno o piwie, żeby nie było na dzień piwowara i, pi i piwa, że mam jeszcze jedno. Wchodzi koń do pubu, zamawia sobie piwko. Należy się piętnaście złotych, informuje barman. Koń płaci, sączy sobie powoli przy ladzie. No i tak zaciekawiony barman go zagaduje. <laughs> Wiesz, nieczęsto widujemy tu konie. Nic dziwnego, skoro piwo po piętnaście złotych. No jakiś stary dowcip, bo teraz po piętnaście w wielu miejscach już jest, nie? Tak. Ignacy Krasicki powiedział tak. Chwalić wszystkich jest to nie chwalić nikogo.
No.
Coś w tym jest. Hmm? Jest jeszcze dzisiaj dzień kolorowanek.
Dziękuję.
Może antystresowych takich. I Światowy Dzień Pamięci o Zagładzie Romów. Też dzisiaj jest, nie? Przysłowia na dzisiaj. Na święty Gustaw kopy w polu ustaw. Jeżeli ktoś rozumie te przesłanie, to proszę bardzo, ja nie rozumiem. Jakim pierwszym, drugim ćmi, takie sierpnia, września dni.
No, jak pierwszy i drugi.
Będzie lało.
A takie reszta tego. U nas podobno ma dzisiaj zacząć. Czy miało już zacząć padać rano od siódmej? Na razie nie pada, nie Marta, nie pada na razie.
O, Wolsztyn jest specyficzny. Dzień dobry.
Na razie nie pada i podobno ma dzisiaj padać do późnej nocy cały czas.
Dzień dobry, dzień dobry. Witam. Dzień dobry.
No na razie, słuchajcie, jakoś nam Wolsztyn omija,
Bo jezioro nie przepuszcza.
więc zobaczymy, jak to, jak to będzie. Summa summarum, czy będzie faktycznie cały dzień lało.
Tak.
Słuchajcie, dzisiaj będzie krótkie, bo dzisiaj już jest piątek, słuchajcie, my już przy piątku <laughs> jesteśmy mega zmęczeni.
A ja mam szkoleniowy weekend w Krakowie.
No i
Znowu, znowu bez spania. Ja jakbym miał dwadzieścia lat i znowu nieprzespana noc, no, tylko że normalnie się wtedy ludzie chodzili na imprezę, a ja jadę gdzieś na drugi koniec kraju, żeby się czegoś dobrego do, nauczyć. E, jeszcze dzisiaj nas czeka wizyta u naszych znajomych. Wiecie, jak to będzie, jak trzeba będzie siedzieć tylko po to, bo gdzieś około drugiej, pierwszej w nocy musi samochodem podjechać do większego miasta, skąd pociąg go zabierze na drugi koniec kraju. Otóż takie lokalna, lokalna, jak to się mówi?
no taki urok, no.
Tak, no, taki urok.
Słuchajcie, dzisiaj o piołunie. Piołun już nie wiem, czy już przekwit, czy jeszcze kwitnie, czy jeszcze jest, słuchajcie, bo myśmy jakiś czas temu ten piołun zbierali.
No zależy gdzie. No to no.
Wtedy był taki początek kwitnienia, być może jeszcze jest, słuchajcie.
Ten jeden krzok na całą wioskę może nie znaleźli.
No może nie znaleźli, może jeszcze jest piołun, bo tu jeszcze mam ochotę zrobić taką nalewkę z tego piołunu.
<laughs>
Słuchajcie, bylica piołun, tak, zwana też pańskim zielem, psią rutą, wermut, absynt, tak, też takie nazwy są. Bylina, która występuje nie tylko w Polsce, ale w różnych zakątkach świata.
No.
Potrafi przetrwać nawet bardzo trudne warunki.
Człowiek też.
Człowiek też.
No i się ją zbiera. Zbiera się ją właśnie w okresie kwitnienia, jak kwitnie, tak? No cieszy się ona dużym uznaniem wśród naturalnych metod leczenia. Niepozorna, ale ma bardzo liczne właściwości, wykazujące przede wszystkim działanie bakteriobójcze, przeciwzapalne, przeciwskurczowe, żółciopędne, przeciwpasożytnicze, tak? Pobudza czynności wydalnicze żołądka, trzustki, jelit, wątroby, zwiększa wydzielanie żółci. Tak? Co jeszcze, słuchajcie? Działa rozkurczowo w stanach kolek i nadmiernej perystaltyce jelit. Piołun ma właściwości przeciwpasożytnicze, podobne jak bylica ta pospolita i podobnie jak wrotycz. Może posłużyć do zwalczania obleńców, płazińców, pierwotniaków pasożytniczych. Zrobiony z tego piołunu olejek albo nalewka niszczy pasożyty zewnętrzne, różne roztocza, tak, grzyby, ma też właściwości grzybobójcze, więc też może być stosowana zewnętrznie. W dawnych czasach była piołun był stosowany na wszawicę, która teraz, która teraz, słuchajcie, panuje i nie wiadomo, jak ją zwalczyć. Codziennie do nas ktoś dzwoni i pyta, czy mamy coś na wszawicę, bo to dziecko z kolonii przywiozło, bo to coś, słuchajcie, mamy dwudziesty pierwszy wiek i nie wiadomo, jak to zwalczyć, tak? Wszy są, zrobiły się odporne.
Jak Indianie, łuskać.
Tak, piołun, absynt, wermut, tak, bo z tego można zrobić przepyszne wódki. Ich kolebką jest Szwajcaria i tam podobno był robiony najlepszy ten, ten absynt, nie wiem, słuchajcie. W formie wyciągów alkoholowych i olejowych zażyty doustnie w dużych dawkach działa hal-, halucinogennie.
Halucynogenie.
Tak, yy, przeciwdepresyjnie pobudzająco, tak?
Takie ciężkie słowo. A napiszcie, pamiętacie, kto, kto z takich poważnych artystów, poważnych, bardzo poważnych artystów, którzy już niestety nie żyją, zażywał absynt aż do przesady?
Eee, tak, no a potem pięknie malował.
Bo i dlatego ludzie się, pewnikiem tylko dzięki temu ludzie poznali, że coś takiego jak absynt jest.
Tak. E, słuchajcie, no też tutaj um, coraz częściej bada się tutaj e, ten piołun, bo on ma też działanie przeciwnowotworowe, tak? E, dobrze, ale tutaj w Szwajcarii, tak?
Ja nie, ja nie,
Najlepsze absyntówki, nalewki piołunowe są produkowane w Szwajcarii, tak? E, no i tam, słuchajcie, pierwszy raz właśnie tam receptury zostały opracowane, tak?
nie piłem jej.
Olejek piołunowy, słuchajcie, jest błękitny, niebieski, podobno jak, podobnie jak olejek krwawnikowy. My nie mamy na stanie olejku, olejku piołunowego i właśnie ten olejek można używać zewnętrznie, tak, do nacierania skóry w przypadku jakichś roztoczy grzybicy oraz można też go używać, ten olejek piołunowy, do nacierania klatki piersiowej przy gorączce. No ale głównie, głównie ziele piołunu jest znane z niestrawności, tak, zaburzenia wydzielania żółci, kamica żółciowa, skąpe, bolesne miesiączki, tak, choroby pasożytnicze, grzybiczne skóry oraz wewnątrz, tak, choroby zakaźne, spowolniona przemiana materii, przy zaparciach też, też jak najbardziej. Nie powinny go używać kobiety w ciąży, matki karmiące, tak? Tam też albo jak ktoś jest uczulony na co?
To, to, to już jest piątek. Matki karmiące.
Matki karmiące.
No.
Tak, laktacja, ciąża, przeciwwskazanie, nic nie, nic nie jest napisane o dzieciach, no bo mi, słuchajcie, jak byłam mała, to ten piołun bardzo często podawano.
Ale powiedz, że za karę.
I nie za karę, jak mnie tylko powiedziałam, że mnie brzuszek boli, a często miałam, to też może na tle nerwowym, jak mnie brzuszek boli. Teraz jak dziecko boli brzuszek, to co, nie idzie do szkoły. A kiedyś jak bolał brzuszek, to co mama robiła? Parzyła piołun i łyżeczkę piołunu, od razu wszystko przychodziło.
No, no chyba twoja, bo moja nie.
No u mnie tak było, słuchajcie.
I, i ta historia była zupełnie inna, bo ja ostatnio rozmawiałem z jej kuzynką i miała chwilę czasu, więc się tak e, zamarzyła, powiedziała, jak to było, jak ona była mała, jak z Renatą i z innymi kuzynami biegali u babci po podwórku i kiedy dostawali piołun.
Yy...
I to wcale nie były ich miłe wspomnienia.
No.
Jak to...
Eee, tak, objawy absyntyzmu, czyli tak jak tutaj Marek mówi, jeden z takich, zaraz wam powiem kto.
A sami mieli napisać to.
Yy, co? No nikt nie napisał, słuchajcie, kto.
Jak zrobić taki wyciąg na niestrawny? Aha, aha, aha. No.
Zaraz powiem.
Prosto.
Zaraz powiem prosto, nie ma chyba prościejszego przepisu, słuchajcie. W absyncie lubowali się znani artyści.
Tak.
Ernest Hemingway, słuchajcie, oraz Vincent van Gogh.
A potem widział te wieloryby.
Tak. I potem widział te słoneczniki Van Gogha, potem były, słuchajcie, tak, że tak.
Słonecznikiem.
Także oni tam, oni tam na umór, słuchajcie, to pili.
On sobie ucho urwał, sobie uciął.
My z naszego doświadczenia to pamiętam, słodkiego nie lubili, no to pili.
No bo słodkiego by nie przełknęli, może.
Ale słuchajcie, powiem wam, że jak y, robiliśmy kurs zielarski, robi, nie robiliśmy go zaocznie, tylko właśnie tam jeździliśmy na zjazdy. Na pewną, na pewien zjazd y, mieliśmy przywieźć butelki puste, e, tak, butelki puste, zakręcane i alkohol, i wódkę, tak, co?
Ach, ale to nie o piołunówce. Ale to nie o piołunówce.
No, o piołunówce. A co to było? No robiliśmy absynt.
Ach, no.
No ale tam też wkładaliśmy, tam włożyłam kawałek piołunu.
Być może, ale nie robiliśmy absyntu, wiesz.
A co robiliśmy? Wermut? Nie.
Nie.
A co robiliśmy?
Ale nie wiem, w każdym bądź razie bardzo dobra wódka nam wyszła.
E, słuchajcie, robiliśmy gin, e, super, ale to i tam się kawałek to również dawało pion.
A gin. Hmm. Nie tylko gin, tam różne rzeczy były robione, bo w jednym, w jednej butelce miałam gin,
Patrzcie, jak się, patrzcie, nie może się wycofać. Ona już wie, że
a w jednej miałam, w jednej miałam, pamiętam, yy, wrzucałam kuleczki jałowca, tak, i tego, a do drugiego właśnie gałązki piołunu.
i ona już wie, że się pomyliła, ale się nie przyzna.
Dobra. Ale było dobre, już zostało wypite bardzo szybko. Dobra. Yy, I teraz tak.
Na jednej, na jednej z transmisji pani nie mogła powiedzieć suplementów, do czego? E, do czego? No do tego, że nie można niczego. No i tyle. <laughs> No, no tak właśnie to bywa. Dlatego jest coraz trudniej. A niedługo będziecie spod lady kupować.
Tak. E, mąż patrzy na panią tak, że dzisiaj zakochany. Aha, ale nie wiem.
Co? Ale który? Pani mąż czy co? Co tam jest? Miki, czyj mąż? Bo nie wiem, czy to kobieta, mężczyzna.
No to dobrze, że tak patrzę, <laughs> panie.
Ja zmęczony po prostu jestem.
No. No jesteśmy, no zmęczony jest. Dobra, już nic nie będę więcej mówiła. Yy, dobra, to jest ziele piołunu, tak? I teraz tak, pytacie, jak zrobić taką, yy, i teraz co z tego można zrobić?
A, a jak wam powiem, jak zrobić, to ja wam powiem, dlaczego nie warto czasami kupować. No.
Tak, pan na pana, panią żonę. Dobrze.
Pan, pan, a czy ja niby jednak.
Yy, <laughs> no.
No. No ten filtr na, na tym, na tym, tym.
Słuchajcie,
No.
jak, najpierw powiem wam, jak zrobić napar. Czyli tak, najpierw napar.
Napad.
Jedną łyżeczkę świeżego lub suchego, rozdrobnionego ziela zalać szklanką wrzącej wody, przykryć, odstawić na trzydzieści minut, przecedzić. I słuchajcie, tej szklanki nie wypijecie, bo, bo tego nie wypijecie, więc nawet można pół łyżeczki, pół szklanki sobie zrobić.
Nie przesadzać z ilością, bo naprawdę jest.
To się pije łyżeczkami. Tak kilka razy dziennie po łyżeczce. Yy, Powiem wam, że jak ostatnio zbieraliśmy piołun, i ja jeszcze, bo u nas naprawdę w okolicy, ja pierwszy raz w tym roku widziałam piołun, całe życie nie widziałam, tylko widziałam piołun u mojej mamy na działce, a tak to nie widziałam piołunu, takiego rosnącego, słuchajcie. I żeby się jeszcze upewnić, czy no na pewno znaleźliśmy ten piołun, kawałeczek, słuchajcie, listka włożyłam sobie do buzi, cały dzień ta gorycz była. Zęby umyłam, napiłam się, nie, cały czas ta gorycz tego piołunu była, była w tych ustach, była wyczuwalna. Tak samo jest z tą herbatką. No i wtedy taką herbatkę przy bólach brzuszka, niestrawnościach, żeby właśnie tą żółć pobudzić, yy, przy problemach, słuchajcie, z pęcherzykiem żółciowym, tak?
No. Jednym zdaniem nie pije się jej dla przyjemności.
Tak, tego się nie pije, to nie jest herbatka dla przyjemności, tak? Tylko właśnie yy, w taki sposób. I to jest napar.
Jak zrobić nalewkę piołunową?
No.
Słuchajcie, ziele może być wysuszone, ale najlepiej jakby było takie surowe, takie świeże, zielone. Zalewamy alkoholem i tutaj nie musi być, tak jak dla, dla orzechówki, żeby to wszystko z tych orzechów wyciągnąć, musi być alkohol taki siedemdziesięcioprocentowy, to tutaj słuchajcie, wystarczy wódka czterdzieści do pięćdziesięciu procent i już wam wszystko to, co ma wyciągnąć, wyciągnie, tak? To się wszystko wydobędzie. Także tutaj wystarczy wódka czterdzieści do pięćdziesięciu procent, tak? Ile tego ziela? No tutaj doktor Różański mówi, że jedna część ziela, trzy do pięciu części alkoholu. Tak, tak, to tak naprawdę nie ma znaczenia, bo jak wy już włożycie nawet gałązkę, to naprawdę to nalewka będzie gorzka i ten. Jakieś dwie, trzy gałązki, słuchajcie, do butelki alkohol, tak. Odstawić przynajmniej na dwa tygodnie, można i na dłużej, tak? Potem sobie to albo zostawić z tym zielem w środku, albo słuchajcie, przelać, odlać, zakręcić, no i słuchajcie, popijać sobie, tak? Popijać kropelkowo, najlepiej kieliszek z wodą, do tego kilka kropelek tej nalewki i sobie popijamy. My w, w papatce mamy gotowy taki ekstrakt z piołunu, taką właśnie nalewkę piołunową. Ona jest takim malutkim, o, tak? Tutaj jest pipetka, no i w środku ta gorzka nalewka. Warto coś takiego mieć w domu właśnie przy problemach różnych, tak? Coś tam zaczyna boleć żołądek, niestrawność, albo jak nawet jak się przejemy, słuchajcie, o, Paweł, aha, no przed targami w Wiśle trzeba się przygotować. Pozdrawiamy, Paweł, będziemy na targach w Wiśle, będziemy.
Się przygotuj.
Będziemy, będziemy, przygotuj się, będziemy, będziemy. E, Także ekstrakt z piołunu taki, słuchajcie, a też, no i mówię, teraz można tak, można to bardzo prosto zrobić, bo jak macie świeży piołun, wystarczy kupić butelkę wódki, dwa kieliszki sobie wypić, <laughs> w butelkę wcisnąć te łodygi tego piołunu, zakręcić tego i macie, słuchajcie, nalewkę z piołunu, tak naprawdę, tak?
Czyli bierzecie męża, że wam pomógł w przygotowaniach, nie?
No. Yy, także to jest coś takiego, słuchajcie, tak? Jest jeszcze intrakt piołunowy. Intrakt się robi yy, troszeczkę, słuchajcie, inaczej, bo tam yy, alkohol się podgrzewa, słuchajcie, tak? Pędy trzeba potłuc tłuczkiem, tak? Potem te pędy zalewamy gorącym alkoholem, odstawiamy tego, potem tego. No tam już troszeczkę tego, tego już wam nie, to już dla, dla wprawionych, słuchajcie, tak? Ale tutaj w takich warunkach domowych to po prostu taką piołunówkę sobie zrobić. I wtedy pijemy pięć kropli, jeden, trzy razy dziennie, tak, tak to wygląda.
Słuchajcie, taką nalewkę też można wcierać w skórę, tak? Tylko ostrożnie. Skóra nie może być poraniona, nie może być ranek, bo będzie wiadomo swędziało, ale też można wcierać w skórę. No i tyle, słuchajcie, tak? Hildegarda robi wina też takie piołunowe.
A,
My mamy od Hildegardy, gdyby ktoś chciał, taką właśnie też tutaj nalewkę piołunową. O, taką od Hildegardy, także
ale jak coś bardzo chce, to ma czterdzieści mililitrów soku ze świeżego piołunu do litra wody kranowego i sto pięćdziesiąt mililitrów tego otrzymowanego miodu i macie Państwo nalewkę również.
no to też
Będzie kosztowała prawdopodobnie więcej niż ta, jak tak człowiek sam się do tego przyłoży. No i trzeba się narobić, nie? A poza tym chciałbym zwrócić uwagę jeszcze raz, że olejek też się bardzo prosto robi, bo się bierze z dwadzieścia mililitrów soku ze świeżego ziela piołunu, na to czterdzieści mililitrów jakiegoś oleju bazowego, na przykład z tego, z oliwki, czy coś, oliwy, oliwa z oliwek, nie, z oliwa, oleju z oliwek, ale jestem zmęczony jakoś naprawdę. No i to wszystko macie, już wtedy macie, macie, macie. I teraz tak, ale na co trzeba zwrócić uwagę? Bo każda roślina ma swoje właściwości. Każdy myśląc o bylicy piołun, tak naprawdę myśli, zaraz wam powiem,
o tujonie.
myśli o, po łacinie Artemisia absinthium. Ja, jest Artemisia absinthium, czyli o absyncie. A właściwie chyba wszystkie produkty, które widziałem tutaj do zakupu, to były zupełnie inny piołun, bo to był piołun, jak znajdę, Artemisia annua, czyli bylica roczna. To nie jest piołun, to nie jest bylica piołun, to jest bylica roczna, to jest zupełnie inna roślinka.
Tak.
Ona też ma swoje właściwości, ale to nie jest, to nie jest piołun.
Tak, to musicie na to zwracać uwagę.
Mało tego, znalazłem, bo tak sobie przygotowując się do tego odcinka trochę, więc wchodziłem sobie na przykład po Allegro i tam znalazłem mnóstwo olejków, właśnie olejków niby piołunowych, które nie wiadomo co zawierały tak naprawdę, bo na pewno zawierały korzeń tego, jak mówię, te ostre
Imbiru?
imbiru. Korzeń imbiru na pewno miały, na pewno miały jakiś rodzaj bylicy, ale nie wynikało ze składu, że piołun. A poza tym, że z przodu pisało, że jest to, że to jest olejek piołunowy, tylko że tam była mieszanka, tak?
Można, pani Mariolo, zalać suszone zioło, też można zalać alkoholem i też wyjdzie fajna nalewka.
O. Można. Trochę więcej go wziąć niż, niż tak, bo
Tak, troszeczkę więcej go tam wsypać, tego suszu i też wyjdzie.
na kabaczki do, do słoików, bo wróciły w tym roku.
No właśnie, królowa, znaczy królowa matka, szczerze powiem, że ja nie lubię kabaczków ze słoika, bo one są takie, robią się, ja wiem, że obrodziły kabaczki, więc my jemy kabaczki teraz po prostu Codziennie na różne sposoby.
No. One się potem rozpieprzają. Tak jest.
Robię jajecznicę z kabaczkami, tak?
Tak. Można zrobić książkę.
<laughs> Placki z kabaczkami, pizzę zamiast, zamiast ciasta pizzę kabaczkową, zupa krem z kabaczków, też może fajna być.
Można zrobić książkę, co? Co zrobić, jak obroci?
Robimy, słuchajcie, no w ten sposób, no, ale ja nie, nie, nie robię tego do słoików, dlatego że nikt by potem tego nie jadł.
Ja mam piołun w doniczce. W doniczce, w doniczce jest super, ale jeszcze lepiej jest na dworze, żeby ona wyciągała z ziemi to, co ma wyciągnąć. No.
No ja wiem, no, ale pani Aniu, u was tam tego piołunu więcej powinno być niż u nas.
Mm. Mm.
W Kieleckim tam więcej tego piołunu rośnie, a u nas tak, no, ale jest, u nas też jest ten, no, tak.
No tak. Także super jest tak, że piołun jest niesmaczny, absynt jest smaczny. To piłem, więc wam powiem, że jest, znaczy dla mnie jest smaczny, jest bardzo, jest bardzo taki aromatyczny. Przynajmniej ja piłem czeski, szwajcarskiego nie piłem. Ale trzeba jak z wszystkim uważać, tak? Wszystko jest trucizną i nic nie jest trucizną.
Aha.
Wszystko zależy od dawki. Dobra, królowa matka mówi, że będzie robić pizzę, rozumiem z wcześniejszego komentarza, że właśnie z tego kabaczka.
Aha.
Tutaj Jola pisze, że kabaczki w szczególnej zalewie i są lepsze niż...
A, lepsze niż ogórki. No to Jola, daj przepis, to spróbujemy. Obrodziły, o, obro...
Nie ma, nie mam czasu pochodzić w okolicy Krynicy.
No, tam na pewno będzie ten.
<laughs> Krynica Górska. Nie mam.
Eee, no, a ta pizza naprawdę jest fajna, ja znowu ją zrobię na poniedziałek, bo teraz nie mam nikogo tutaj w domu, ale na poniedziałek im zrobię tą pizzę i ten.
Trzeba to zapisać, jak to się robi. Dziurawiec.
Eee, I to tutaj z chęcią każdy zje, naprawdę, bo, bo fajnie to wychodzi. Zamiast ciasta właśnie z mąki zetrzeć te, te kabaczki, obrać ze skórki, zetrzeć je, wycisnąć wodę, tak posolić.
Kabaczek a cukinia są dwie różne rośliny.
No i ten, i, i potem słuchajcie, dodać tam jajek, tak, i, i dużo przypraw, bo to kabaczek, on jest taki jałowy. No i na to, słuchajcie, jakieś pomidorki można poukładać, sera, pieczarki można podsmażyć, tak, można też mięsko włożyć i naprawdę fajny placek wychodzi.
Pewnie, pewnie się Państwo zorientowali, że to już nie w temacie piołunu, no ale tak, tak wyszło z, z tym.
Tak, no,
No to, no to było do Joli pytanie.
no.
Dobra, słuchajcie, my kończymy. Ja Wam życzę miłego weekendu. No.
My dzisiaj działamy normalnie, dzisiaj jest piątek, słuchajcie, transmisja będzie ze mną o dziesiątej i o godzinie piętnastej, będą szmatki, papatki o dwunastej czterdzieści pięć, serdecznie Was zapraszamy.
Dwie córy na Woodstocku, już nie śpią.
Dzisiaj jest, jesteśmy w jeszcze bardziej okrojonym składzie, bo nam się chłopak rozchorował tutaj, ale ten, ale, ale do przodu, tak, no. Nasze dziewczyny na Woodstocku bawią się dobrze, mało spały, umyły się w zimnej wodzie i one już są gdzieś tam, słuchajcie.
No. Nie gdzieś tam, tylko poszły.
Na tym placu podobno u nich nie ma dzisiaj padać, więc niech im tam nie pada i, i tyle.
I najlepsze.
Pozdrawiamy, najlepszego, dobrego piątku, dobrego weekendu.
Cześć.